Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi, w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić, w którym będziemy analizować zdarzenia drogowe.
Dzień dobry.
Jest ze mną Andrzej Wachowski jak zwykle i to właśnie razem z nim będziemy tutaj działać.
I Roman Latyn właśnie, który mi będzie pomagał, będziemy oceniać, dlaczego się wydarzyły różne wypadki, czy różne jakieś sytuacje na drodze, będziemy chcieli to ocenić, no i podzielić się z Wami naszymi opiniami. Zapraszam do oglądania.
Zabieramy się do roboty.
Oj, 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 oj.
To też sytuacja, która budzi grozę, bo widzimy tutaj, że kółko zaczyna wyprzedzać pojazd.
No. Tak, mało, tam bęben wyskoczył, jedno kółko, drugie kółko, tak. I bęben, o.
I bęben, tak, bęben poleciał swoją ścieżką, koła swoją.
I bęben. To. Tak, czyli, czyli jak bęben poleciał, to najprawdopodobniej tutaj przy tym pojeździe nie były dokręcone szpilki i, i potracił, pourywały się i wtedy spokojnie jedno koło odpada, później odpada drugie koło, a później jeszcze wylatuje bęben. No. Może nie w tej kolejności to szło, no ale to bęben cięższy, mniejszy, po prostu szybciej, <laughs> szybciej się toczyło. A ten tutaj z tą kamerą to miał po prostu niesamowite szczęście, bo Bo ta, ta,
No prawdopodobnie bęben z jednej strony przeleciał kółka, a kółka udało mu się przepuścić z drugiej strony.
z drugiej strony, no. Pamiętajcie kierowcy, nie zawsze trzeba wierzyć mechanikowi, trzeba posprawdzać te swoje koła, a jeszcze takich busach, które się przeładowuje, no to bo to zawsze się może poluzować, jak się już poluzuje, to później już to tak pracuje, tak wyrobi, że, że urywa te szpilki.
Jedna chwila i już jest.
Tak, co tu dużo mówić. Kiedyś częściej to się tak zdarzało na tych polskich drogach. Pamiętam w latach osiemdziesiątych, gdzie myśmy mieli tak zwane bliźniaki koła spięte drutem, o, tak to <laughs> można nazwać. A dlaczego tak mówię spięte drutem? Ponieważ nie było tych twardych, prawdziwych, firmowych, takich fabrycznych szpilek. Szpilki się toczyło na warsztacie z jakichś takich, kurde, niby utwardzonych materiałów, no i te koła później odpadały.
Mm.
Na drodze były tragedie, bo raz pamiętam, że koło się w autobus wbiło, w ogórka, w przednią prawą szybę, na szczęście tam nikt nie siedział. Z górnikami autobus wracał, no i, i tu jest podobnie. Auto przeładowane, koła niedokręcone najprawdopodobniej były. Kierowcy teraz nie patrzą, czy mają dokręcone koła, nawet jak wyjedzie z warsztatu, mówi się im po tysiącu dokręć koła, czy po dwóch, dwustu kilometrach, czy sprawdź. Nie sprawdzają i to jest właśnie taki efekt. No, a tutaj ten z kamerką po prostu miał szczęście, no. Slalonik lekki, tak.
No, wy, tak, wylawirował te latające elementy
Tak, no. Tak, ale tu widać tak, dwa koła i bęben.
i bęben.
I bęben, czyli no szpilki, szpilki. No. Najpierw były luźne, później się urwało wszystko i wszystko wleciało. No.
Czyli ten, który filmował, wykonał taki bardzo szczęśliwy unik tutaj w tym, w tym przypadku i to bym szczęśliwym unikiem nazwał.
Tak. Dokładnie. No i bardzo ładnie to nazwane. Szczęśliwy unik. I z tym tak zostaniemy.
Yy, oby każdemu się tak, jak spotka taki samochód, udało tak, tak ominąć taką pędzącą.
Tak wylawirować szczęśliwie.
Tak, bo niekiedy koła bliźniaki odpadają, kiedy się łożysko rozpadnie, piasta się zatrze. To nie jest wina kierowcy wtedy, ale bliźniak to, to potrafi wyskoczyć, to spod naczepy, na drugich tam wisi, kierowca nawet nie wie i go później takie, takie podwójne koło wyprzedza.
Mm.
Widziałem na autostradach i to w Austrii kiedyś, jak sobie tak wyprzedził jeszcze kilka innych pojazdów. I, znaczy wyprzedziły ten bliźniak, te podwójne koła.
Tak.
No, ale na szczęście z, nic, z niczym się nie, nie zdarzyły. Zjechały około dziesięć kilometrów, bo myśmy za tym jechali, to skakało, podskakiwało, prawo w lewo, tu się od bariery tej betonowej odbierało, tu od gór. No i był taki lekki zakręt w prawo i tak lekko pod górkę i te koła tam się udały, udało się im tam zatrzymały.
Zatrzymały się wreszcie.
Nie, gdzieś tam poleciały, nie wiem, gdzieś na, na dół. Co dalej było, to nie wiem, no ale tam, tam, nie, tam nie było jakichś tam domów, no.
Spadły w przepaść alpejską.
Udało się, ale są takie przypadki i też nic nie możemy zrobić, po prostu to trzeba mieć szczęście.
Trzeba mieć szczęście.
<laughs> Trzeba mieć szczęście.
Oglądajcie nas na YouTubie. Subskrybujcie, lajkujcie, dzielcie się opiniami na temat tego, co my mówimy.
Piszcie do nas, tak jest. Piszcie do nas, napiszcie, może ktoś inaczej to tutaj oceni. No, a ja zapraszam do programu Na Osi już za tydzień do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Czołem.
Cześć.